No! Dawaj! Dobrze. Salut. Taki szybki projekcik Golfa 3. Silnik 1.9 TD bez intercoolera. Trochę pomotany. Na początek, no to wiadomo, zaślepić tutaj EGR. Później jest dołożony taki przełączniczek do zmniejszania bądź zwiększania doładowania. Ja mam ustawione na 1,1 bara. W aucie w środku to wygląda następująco. Podłączone tak jak powinno być. Później co? Śrubka od pompy. Ta wkręcona półtora chyba obrotu albo dwa. No i jeszcze tutaj ta iglica post pin, czy jak to tam się zwie, też taka ta stożkowa. No i po tych przeróbeczkach na początku, jak nie było nic zrobione, będę wklejał tutaj zdjęcia. Przyspieszenie było 15,5 sekundy, spadło na 12,5. No i też taka była licha jeszcze robiona korekta na telefonie. Była akcja na hamowni z telefonu. No i wyszło 100 koni, 200 Nm, bez intercoolera, bez przelotowego wydechu. No coś by jeszcze na tej pompie mógł podkręcić, może by było trochę lepiej. No ciężko wyczuć, no na pewno by bardziej dymiło. Także ogólnie zabieg za 200 zł, że tylko kupić regulator od ciśnienia i zegar, co mi to wyszło tam z 200 zł, a 50 Nm podniosło, no od razu się zaczęło sprzęgło ślizgać, więc wszystko się zgadza. No projekt do łódki. Porównywalnie teraz jak to jeździ, no to mam Citroena C5, to lepiej jeździ od C5. Mam Lupo 1.4 w TDI i ma takie samo przyspieszenie, a różnica w masie jest jakieś 400-500 kg, także no jestem pod wrażeniem. Powinno być dobrze z tym całym sprzętem. Wyciągam silnik, no i do łódeczki będzie atakowany silnik.